Witam Państwa. Gościem audycji jest pani Marta Kowalska, członkini Rady Działalności Pożytku Publicznego Województwa Lubuskiego z Gorzowa. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Oraz mnóstwo innych dodatkowych funkcji, które, które ciężko przytoczyć, między innymi e, działaczka w Lubuskiej Radzie Ekonomii Społecznej, tak?
Mm?
E, między innymi, tak?
Mhm.
Powiedzmy w skrócie, bo jest tych, tak, tych funkcji dużo.
Między innymi, jak każdy społecznik, dużo mam, że tak powiem, koron. <laughs>
Pani Marto, jak to wygląda i powiedzmy, czym w ogóle zajmuje się Rada Działalności Pożytku Publicznego Województwa Lubuskiego?
Rada Działalności Pożytku Publicznego Województwa Lubuskiego jest tak naprawdę przedstawicielem organizacji pozarządowych, czyli stowarzyszeń i fundacji działających na terenie naszego województwa. My opiniujemy, my wskazujemy kierunki, wyrażamy sprzeciwy i krytykujemy polityki społeczne, które mogą nas dotyczyć.
Czy wasz głos, wasz głos jest e, słyszalny, gdy jest zrzeszony właśnie w takiej radzie?
Jest słyszalny, jest brany pod uwagę, jesteśmy zapraszani do wszelkich gremiów, wszelkich konsultacji, wszelkich e, sytuacji, w których należy zaopiniować kierunki rozwoju bądź dokumenty strategiczne naszego województwa.
Dla N G O dzisiaj te środki zewnętrzne, publiczne środki z samorządów, samorządów województwa, ale też z J S T, miast, gmin, powiatów, są bardzo ważne, żeby się po prostu także utrzymać, utrzymać własną działalność. Czy pod tym względem em, działalność Rady również jest istotna?
Na pewno, bo będziemy, dzięki temu możemy stwierdzić tak naprawdę, gdzie są te problemowe kwestie, gdzie są bolączki organizacji i pomysły na to, jak rozwiązać te problemy, z którymi się na co dzień borykają. Aczkolwiek, pani wybaczy, pani redaktor, to nie jest do końca tak, że to są pieniądze na utrzymanie nas. Organizacje pozarządowe, pozyskując środki od samorządów, realizują zadania samorządów, tak, które w normalnym trybie, gdyby nie zostały zlecone organizacjom pozarządowym, musiałby robić samorząd.
Czy i w jaki sposób zgłaszane są uwagi, czy różnego rodzaju wnioski właśnie w Radzie?
Przede wszystkim zawsze pisemnie są to uchwały rady i wnioski, które są zgłaszane pisemnie do właściwych organów.
Do tej pory ta działalność Rady nie była aż tak mocno, można powiedzieć, rozpropagowana na północy województwa. To podczas ostatniego posiedzenia właśnie w Gorzowie wyjazdowego mocno wybrzmiało. Skąd taki właśnie mocny impuls, żeby mocniej zadziałać na północy?
No przede wszystkim <laughs> uważam, że Osobiście niezrozumiałe, dlaczego dotychczas w działalności Rady nie było żadnego przedstawiciela Gorzowa. To nie jest tak, że, że w Radzie nie ma przedstawicielstwa północnej części województwa, jest. Natomiast faktycznie miasta Gorzowa jako takiego nie było. To miejsce się pojawiło w wyniku e, rezygnacji z członkostwa w Radzie jednego z jej członków. E, no i ja jako osoba, która pierwotnie zgłaszała swoją kandydaturę, no zostało mi zaproponowane po prostu przez pana przewodniczącego wejść do Rady. Z radością przyjęłam, bo uważam, że też powinniśmy mieć jako Gorzów reprezentację.
A co, jakie są oczekiwania gorzowskich N G O co do właśnie takich dokumentów strategicznych, co do działalności Rady?
No, Rada przede wszystkim musi opiniować dokumenty, mając na uwadze interes organizacji pozarządowych. Takim najbliższym przykładem jest piątkowe wydarzenie. Będzie to publiczne wysłuchanie organizacji pozarządowych dotyczące nowej perspektywy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Ono się odbędzie online, należy się na nie zgłosić. Każdy może w nim uczestniczyć, każdy będzie miał prawo głosu do wypowiedzi. Maksymalna wypowiedź ma trwać bodajże sześć minut od każdego przedstawiciela. I to jest taki dość znaczący, kluczowy moment tak naprawdę do tego, żeby powiedzieć, na co potrzebujemy te środki, co się nam nie podoba w tym programie, w tym programowaniu tych pieniędzy, które będą nas dotyczyć. No i jak ewentualnie to zmienić tak, żeby wszyscy byli zadowoleni, a cele programu zostały osiągnięte.
Nie każdy może dojechać na konsultacje bezpośrednie, dlatego takie spotkanie online jest ważne.
Mhm.
Przypomnijmy, piątego listopada, tak. Czyli wcześniej trzeba się zarejestrować.
Trzeba się rejestrować, na Facebooku jest wydarzenie, publiczne wysłuchanie organizacji pozarządowych, tak się nazywa. Organizuje to Urząd Marszałkowski wraz właśnie z, z Radą Działalności Pożytku Publicznego Województwa Lubuskiego i Fundacją Collegium Polonicum.
Wszystkie informacje znajdą Państwo na stronie lubuskie kropka p l i w w w kropka r p o kropka lubuskie kropka p l, także tam gdzie się zalogować, gdzie, gdzie szukać informacji e, oraz w jaki sposób aktywnie uczestniczyć w wydarzeniach. Tam także formularze są pewnie e, formą zgłaszania wniosek.
Mhm, tak. Wystarczy kliknąć tak naprawdę.
Mhm. Dlaczego jest to tak istotne, oprócz tych środków z tych budżetów gmin, tych własnych, e, aby jeszcze czerpać z tych funduszy europejskich?
No, bądźmy prakty- praktyczni, no one są nieporównywalnie, nieporównywalnie większe i pozwalają tak naprawdę na mm, pozyskanie środków, które pozwalają organizacji pozarządowej utrzymać się przez rok, dwa, trzy e, i realizować te swoje działania statutowe właśnie na spokojnie. Pro, pieniądze z samorządów w dominującej praktyce są przyznawane maksymalnie na rok. No to nie buduje poczucia bezpieczeństwa ekonomicznego organizacji, nie pozwala utrzymać kadry wysoce wyspecjalizowanej, fachowców, bo taki, takimi tak naprawdę już dysponują organizacje pozarządowe.
E, Więc absolutnie każdy, kto ma takie możliwości, e, powinien po takie pieniądze unijne sięgać. Jeżeli nie sięga, to zapraszamy do Lubuskiego Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej, pomożemy, doradzimy, zobaczymy, co po prostu możemy zrobić z tymi zasobami, które mamy w danej organizacji.
Ośrodek także działa przecież w ramach projektu.
Funduszy unijnych, oczywiście.
A jak działacie przez te e, ostatnie lata? Czy widać, bo nie ma się co oszukiwać, że organizacje pozarządowe mają świetnych fachowców do pracy z ludźmi, społeczników, ale nie zawsze ta księgowość jest, e, można powiedzieć, e, na pierwszym miejscu, tak?
Mhm.
Albo często okazuje się, że, że organizacje pozarządowe jednak mają problemy z rozliczaniem projektów i tak dalej. Czy widać na przykładzie działalności Lubuskiego Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej, że to się, nie wiem, może poprawia, może już mniej?
To się zdecydowanie poprawia, tak? To przy środkach unijnych przede wszystkim nie ma litości, tak?
Bo przecież przy środkach unijnych także tej dokumentacji jest bardzo dużo.
Nic nie uczy tak dobrej praktyki zarządzania finansami publicznymi <laughs> jak środki unijne, gdzie poziom kontroli, monitoringu jest bardzo wysoki. Natomiast też jest tak, że coraz więcej biur księgowych, biur rachunkowych zaczyna specjalizować się w obsłudze właśnie podmiotów ekonomii społecznej, czyli stowarzyszeń, fundacji, spółdzielni socjalnych. Tak, że, bo to są klienci, tak? To są klienci, którzy no, wymagają może nie jakiegoś spektakularnego, wielkiego, wielkiego mm, wsparcia z tej, ze strony tych biur, ale ono jest stałe, tak? Złożenie sprawozdania, rozliczenie, złożenie P I T-ów. W tej chwili e, urzędy skarbowe są nieubłagane, momentalnie przysyłają mandaty, więc organizacje też się uczą, tak? E, żeby po prostu wszystko robić prawidłowo, wszystko robić w terminie, a nie ukrywam, najprościej jest to oddać po prostu profesjonalnemu biuru księgow- księgowemu. I my też tak zalecamy.
Często część tych podmiotów się po prostu boi korzystać z tych środków, które wymagają właśnie aż te, takiego procesu przygotowania dokumentacji i, i, i tak dalej. I twierdzą, no to jest nieosiągalne, co możemy poradzić?
Przede wszystkim trzeba mieć świadomość jedną, że mm, o ile pieniądze unijne, kolokwialnie mówiąc, są fajne, bo to są duże pieniądze i można przez, że tak powiem, dzięki nim realizować zadania i spokojnie przetrwać jako organizacja ileś tam miesięcy, no to jednak ja mam taką bardzo niepopularną osobistą opinię, że każdy projekt to jest stan zagrożenia dla organizacji, tak? Bo jeżeli nie dokształcimy się odpowiednio, jeżeli nie przeczytamy odpowiednich dokumentów, wytycznych, tak? Jeżeli nie będziemy w stanie kontaktu z naszym opiekunem z poziomu na przykład Urzędu Marszałkowskiego, to jesteśmy narażeni na popełnienie błędów i te błędy, za te błędy wtedy należy niestety słono płacić, literalnie oddając pieniądze.
czy ponosząc dodatkowe tak zwane korekty finansowe, które są niczym więcej jak tylko karą po prostu za źle wydatkowane pieniądze. Więc tak, ta edukacja, ten monitoring, to porozumiewanie się z bardziej doświadczonymi jest naprawdę kluczowe. Natomiast zdecydowanie to nie jest coś, co powinno nas zniechęcać, to są rzeczy, których można się nauczyć.
A to także rozwój.
Próbować i próbować, oczywiście. A ponadto ja zawsze zalecam mniej doświadczonym organizacjom, żeby poszukały partnera bardziej doświadczonego i napisały projekt partnerski. Raz, że to zawsze lepiej wdwoje. Dwa, są lepiej widziane takie projekty partnerskie, więc mają większą szansę dostania dofinansowania. No i nie ukrywajmy, jest łatwiej.
Także i LOWES tak zwany wspiera, ale także można korzystać z doświadczenia członków Rady Działalności, ponieważ sami są społecznikami.
Mhm. Oczywiście, zachęcamy do tego.
Do tego zachęcamy. Warto także powiedzieć, że jest Pani zaangażowana w projekt, który rusza w Gorzowie, a jest skierowany do opiekunów osób niepełnosprawnych, czyli pomoc wytchnieniowa.
Tak. Tak.
Do kogo jest to pomoc skierowana?
Jest to pomoc skierowania co do zasady do opiekunów osób z, z niepełnosprawnością w stopniu znacznym, tak? Czyli takich, które wymagają stałej opieki. Założenie jest takie, że w ramach programu, realizator tego programu, w tym przypadku jesteśmy to my, czyli Stowarzyszenie Rozwój i Fundacja Pomoc na Dłoń w Gorzowie, przejmują na pewien określony czas opiekę nad tymi osobami. W idealnym świecie, w idealnej wersji programu ta opieka jest zarówno opieką w domu, jest opieką dwudziestoczterogodzinną w ośrodku, jest opieką stacjonarną. Niestety w związku z tym, że pozostały zaledwie dwa miesiące na realizację tej opieki wytchnieniowej, my oferujemy jedynie wsparcie w postaci stacjonarnej, czyli w dwóch punktach opieki dziennej tak naprawdę, gdzie mamy opiekunki, asystentów osób niepełnosprawnych, do które mogą się zajmować przez osiem godzin, jeżeli jest taka potrzeba, to więcej, daną osobą niepełnosprawną. Niestety to ogranicza tą, tą, to wsparcie no, do osób, które można po prostu przywieźć do nas, tak? Um, więc założenie jest takie, z taką myślą pisaliśmy projekt, że największą największym wsparciem będziemy w stanie ogarnąć, o, objąć e, osoby, e, rodziny osób chore na Alzheimera, na demencję i inne choroby otępienne, czyli takie, które są fizycznie relatywnie sprawne, e, natomiast no, faktycznie wymagają tej stałej pomocy, stałego nadzoru i, i, i opieki. E, to, co oferujemy, to y, wsparcie właśnie przez te kilka godzin dziennie, y, posiłek dla takiej osoby, to znaczy ona nie będzie, <laughs> nie będzie u nas głodna, e, zajęcia aktywizujące dostosowane do jej potrzeb.
Oczywiście opieka jest bezpłatna. Zachęcamy do korzystania jej, a informacji można szukać u nas, u mnie dokładnie.
Gdzie można szukać informacji?
Ja podam numer telefonu. Natomiast rekrutację prowadzi Wydział Spraw Społecznych Urzędu Miasta na ulicy Teatralnej dwadzieścia sześć, gdzie należy podejść na pierwsze piętro, wypełnić formularz i ten formularz ostatecznie trafia do nas i kontaktujemy się, żeby umówić się od kiedy do kiedy, na jakich zasadach dana osoba.
Pewnie można, proszę Państwa, także zadzwonić, bo z uwagi na to, że są to opiekunowie no, tych osób, które są ograniczone znacznie, także prosimy o kierowanie się do Wydziału Spraw Społecznych Urzędu Miasta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Telefonicznie można także uzyskać tam informacje oraz na Facebooku pewnie Fundacji Pomocna Dłoń.
Mhm. Jak najbardziej. Tak.
Także wszystkie informacje tam i uwaga, żeby nie wprowadzać w błąd, nie chodzi tu o osoby leżące, chodzi tu o osoby sprawne, tak?
Niestety nie mamy takich możliwości, żeby opiekować się mm, państwa bliskimi w domach. Po prostu jest zbyt mało czasu i zbyt mało kadr tak naprawdę zatrudnionych na te dwa miesiące.
No to jest bolączka nie tylko Gorzowa.
Ale jest to może kwestia przyszłości na przyszły rok.
E, dokładnie. E, warto także powiedzieć o jeszcze jednym projekcie, którego efekty chyba niebawem zobaczymy. O co chodzi?
Zgadza się. A, Stowarzyszenie Rozwój z grupą bardzo niezwykle aktywnych seniorów naszego miasta um, realizuje taki projekt, który się nazywa Resursa Plus. Resursa to z francuskiego klub towarzyski, klub dyskusyjny. I stał się on tak naprawdę naszą inspiracją. Nasi seniorzy, nasi, nasi klienci stali się tak naprawdę inspiracją do tego, żeby pokazać, że można inaczej. Chcielibyśmy odejść od takiego wizerunku seniora, mm, który siedzi w świetlicy, robi na drutach, klei kwiatki. Nie ma w tym nic absolutnie złego. To też jest forma aktywności. Ale chcemy im pokazać ludziom, pokazać innym seniorom, tym także na co dzień nie wychodzą z domu, mają tę barierę, żeby przekroczyć próg własnego domu, że można inaczej, że można weselej, że można z większą energią, można z wielką pasją tak naprawdę funkcjonować jako senior, jako senior w Gorzowie. I w związku z tym zorganizowaliśmy całą kampanię promocyjną. Jesteśmy aktualnie na etapie po sesji zdjęciowej. Zaraz jej efekty będą widoczne na Facebooku. Porozmawiamy też w ramach tego projektu z kilkoma osobami z różnych obszarów dziedzin życia, z obszaru pomocy społecznej, z obszaru kultury. Porozmawiamy o miłości wśród seniorów. Coś naprawdę niesamowitego. Ja miałam okazję i przyjemność spędzić z nimi dwa dni podczas tej sesji. Ja dawno nie miałam takich zakwasów od śmiechu. To są tacy niesamowici ludzie i chcemy, żeby tą swoją energią tak naprawdę zarażali innych, żeby pokazać, że um, owszem, nasi seniorzy gorzowscy są aktywni, natomiast w naszym mieście jest ponad trzydzieści tysięcy osób, które tak naprawdę aktywne nie są, które mają tą barierę siedzenia w domu, obawy, wykluczenia społecznego, tak, wykluczenia zdrowotnego, że jest mnóstwo innych problemów, o których się nie mówi albo mówi się szeptem. I chcielibyśmy tak naprawdę ruszyć te tematy, ruszyć te tematy pokazując, że można inaczej i żeby te tematy, które, o których będziemy rozmawiać, tak naprawdę stały się zaczątkiem do szerszej dyskusji na temat tego, jak ma wyglądać tej wysokiej jakości życie seniora naszego gorzowskiego.
No, czyli jesień życia, no nie, można odmienić w wiosnę tak naprawdę.
Hmm? Dokładnie tak jest nasz cel.
Dziękujemy bardzo. Pani Marta Kowalska, członkini Wojewódzkiej Rady Działalności Pożytku Publicznego Województwa Lubuskiego z Gorzowa, była Państwa i moim gościem, aktywistka, działaczka społeczna i tak dalej, i tak dalej.
Bardzo dziękuję.
Informacje można o pani Marcie szukać pewnie na Facebooku i szukać tam informacji o projektach realizowanych przez ośrodki.
Mhm, jak najbardziej.
Bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Ja również dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Do widzenia.